Zaraz.
Dobra, napierdalam.
Ten co prób...
Nie wiem, co się odjebało.
<laughs>
<laughs> Ty, ale widziałeś, przez podłogę, kurwa, wypadłem.
Nie wiem, kto tam ze mną był.
No oni już mi krzyczą, laga ma, laga ma, a tu secika zmieniłem.
<laughs> O, ktoś zabił.
Co jest? Jakieś downy.
I na refach tutaj wszyscy.
No pomożecie w tej przebicie, kurwa?
Już wjeżdżam, kurwa, chilluj.
Jednak na refach, kurwa, ale z siłką.
Wjechałem do przebity.
Pa.
Kurwa, to ja się wyjebałem.
Co? Jechałem do...
Kurwa, więcej was miejcie, kurwa, i jebane.
Zabił mnie! Ja pierdolę! Znowu. Ta sama. Dobrze. Ale fejle zajebałem.
Idziemy po Shioxa. 3 sekundy, 3, jem koks.
Shiox.
Dobra, spierdoliłem, żartowałem.
Jem koks. Sekunda.
Nie spierdoliłeś, uciekaj, uciekaj, Shiox.
Dobra, cover Shiox.
Nie spierdoliłeś jeszcze.
Kurwa! Set mi pada.
Zratowałem ci życie, kurwa.
Set mi pada.
Ale mi nikt nie uratował.
Ratuję ci dupę.
Ale mi nikt nie uratował, halo.
Ja cię ratuję, debilu.
Ja cię ratuję.
Shiox uciekłeś, nie? Powiedz, że uciekłeś.
No, uciekłam.
No i kurwa, teraz skrzynka M dla mnie.
Uciekłem.
Kurwa.
O, się spociłem.
Ty wkopujesz im się w dół, oni wskakują, podskakujesz, kurwa, ops nad łeb i się budujesz do góry, nie? No kurwa.
No, nie wiem, co się właśnie odjebało.
No to się nie da budować.
Ja bez tego.
No to ucieknij, kurwa.
Pa, pa, pa. Pyk.
Dobra, ja już mogę pomóc.
Kurwa.
Mnie trzech fokusuje, kurwa.
Ten Z coś tam koksa.
No kurwa.
Pomogło. Pa, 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 to nie ma nic.
Ten Nys nie ma nic, 600 punktów na disco zbroi.
Co jest? Padło mu. Nie zdedał. Ty kurwo jebana. Zabiłem.
Dosłownie, napierdalamy się.
Co szmato, nie dobrałeś się? Nie zdążyłeś, kurwa.
Kurde, ja mam klatkę z jakimś typem.
O kurwa, trzech do mnie wjeżdża. Słyszę, kurwa, po tym, po jedzeniu jabłek.
<laughs>
Nie dobra, się szmato, o kurwa, trzech na mnie wjeżdża.
Ta. Pa, jak spierdala.
Nie, kurwa, ile typa do fosy, ile typa do fosy.
O, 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 o!
Poknokałem, kurwa, trzech wjebałem, trzech wjebałem, kurwa, szybko do baza, chodźcie.
Dobra, baza. Baza, jebać to, baza.
Kurwa, najlepsza bitka na przypadek.
Oni się perłują kadłuby gdzieś.
Ja pierdolę, jest chłopa!
O kurwa, ich jest dużo, to jest jakaś masuwa chyba.
I try to pray for you, even when there's nothing, you always make up something. You know I try to pray for you, even when we're touching, you always make a fuss. Okay, I'm patient, don't test my patience. I'm trying to pace it. You kept me waiting, I try to pray for you. Okay, I'm pacing, it cannot wait 'cause you test my patience. I try to pray for you, for you, for you. I try to pray for you. For you, for you. I try to pray for you. I try to pray for you.
Innego.
No fokus mnie, bo kurwa ja już nie mam koksa. Ale on też nie.
Zjadł, zjadł.
Ostatniego koksa nie ma. Już.
Chcesz SeergoO koksa?
Nie, ja idę się dobrać.
On już nic nie ma, ten gostek.
Dobra. Ja symuluję, że dedam. Symuluję, że dedam. Czekaj, Miko.
Ale symulant, kurwa.
Otwórz go tam, trzeba wjebać go do środka.
No dawaj, otwieraj to.
Jest.
No i teraz to ma kaplicę, kurwa.
Ja też.
Kaplica, kaplica! Maciek.
Maciek kaplica.
XD.
SeergoO poliże, kurwa, cieć. Set pada, set pada. Ojej, ale tarapaty.
Ale kaplica.
Ale tarapaty, ale tarapaty.
Kaplica, kaplica.
Ale tarapaty gościu ma. O Jezus. Napiszę mu jeszcze S na czacie. O Jezus, bańka, kurwa.
<laughs> Co chcę wyjść?
O jest.
Nie. Zabiłem. <laughs>
Nie, oni do pokoi chcą.
O kurwa. Siema.
O kurwa, mamy ich w kuboidzie. Przypał. Ogarnęli, że nie mamy sandów. Jak się wlali za mną. SeergoO, wypierdalaj stąd, bo zaraz nie wyjdziesz, kurwa.
No, trochę ta.
Gdzie jest, kurwa, fosa?
Ha!
Ty leniu jebany, czemu fosa jest na 20 levelu?
Cicho.
Dawaj, oni nic nie mają tam. Dawajcie.
Oni strzelają dalej TNT? Halo? To sprawdzał?
Zaraz powiem. 10 sekund, cicho.
Bania.
Ej, oni chyba poszli se.
Polizał.
Zabiłem. Tam leci. Pa, pa, pa. Strzelaj.
Pierdalam w niego, panowie, on ginie, jeszcze trochę.
Kurwa!
Ja ginę. Nie no, jakiś śmieszny chłop mnie bije, no co za...
O kurwa! Widziałeś? Aż nad chmura?
Gdzie ty jesteś?
I wygrał smoki, tak. Padłem.
Ej, ten smok się jakoś długo trzyma.
Dawaj na pokój, afirmator.
Nie, bo tam mi coś zrobiłeś.
Dawaj na pokój.
Chcesz mnie na pokój i mnie zgwałcić. O ty.
Dawaj na pokój.
Nie pójdę.
No chodź.
Dobra, i to kurwa.
Dobra. Kurwa, gdzie mam szczoteczkę?
<laughs>
Kurwa. Kopiemy. Kurwa, efekt na speeda. O. A, tak mi rób. Mm.
Ile razy trzeba wykopać afirmator? Pochwal się.
Folis, folis.
No ja.
Patrz streama. Patrz streama, co w pokoju mam. O, tak mi rób. Mm-hmm. Kurde, trochę się nakopię.
No i chuj ci z tego, jak to jest stary z 250 zł i tak.
No to zawsze coś. Za darmo, kurde.
No to no, rondo robię.
No to rób szybciej.
Ale afirmator, chcesz przejąć ode mnie kolegów?
No ja jednego wziąłem.
Zapraszam, kurwa, który pierwszy? Dawać.
Ten Wieteska, dawaj. No, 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 dobrze.
Papie, jechałem do dziury. Do bedra. Cześć, kurwo.
Że bigo, bigo.
Ej, SeergoO, dasz kupę? Albo afirmator.
Czekaj, bo jesteśmy na dole.
Wyjebał wszystkie perły, co jest?
Dobierz mnie. Dobierz mnie.
Dobra.
W jabłko złote.
Nie mogę.
Możesz.
No kurwa.
Ej, ja wiem, co to jest.
Jedno, mówię, jedno jabłko złote.
Zabiłem! W piździe go mam.
Ej, jest następny, jest następny, kurwa.
Dawaj go.
Mam lagi, nie mogę.
Powiedz mu, że kolegów przyprowadził.
Nie da się kopać tu. Co jest grane?
Poczekajmy, aż kogoś będą gonić i pobiegniemy za nimi, kurwa.
No tam gonią kogoś na przykład. Pa, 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 pa.
To jego gildia.
Jechał tu. Ja tu wjeżdżam.
Ja się dobiorę i wjadę.
Mnie tam nie ma jak coś.
To nie jest jego gildia.
Kurwa, uważaj, więcej ludzi tam wchodzi. Ja pierdolę. Kurwa jebana.
Zabiłem.
Ja pierdolę, gdzie kurwa jest? Jest, mam. Ile przeżyjesz jeszcze?
20 sekund.
Kurwa, 10 i mam dobierkę do tej dziury. Dasz radę pod tą dziurę?
Ta. Ta. Nie, nie, potrzebuję, on tu mam typa i spierdala mi tą dziurą.
Co? Aha. <laughs> To daj PP, żebym cię dogonił.
No, wbij po prostu na dół, kurwa. Lewo. Zabiłem.
No ty kurwo!
<laughs>
<laughs> Więcej cię nie ratuję.